Siemaneczko widzowie, z tej strony Mega Farmer i witam was w kolejnym odcinku z Polska Wieś. Słuchajcie, zakończyłem właśnie tutaj już yy, zgrabiać i dzisiaj zaczniemy już sobie tutaj prasować wszystko, żeby to jakoś miało, jakieś to miało ręce i nogi. Czekajcie, bo źle teraz pojechałem, a jadę to od razu odwieźć. Czekajcie, o tak, tutaj. Na samym początku chciałbym was, yy, chciałbym was prosić, żebyście zostawili łapeczkę i suba na kanale, bo lecimy po sto subskrypcji. No na razie mi trochę spadło subskrypcji, no nie jestem z tego zadowolony. No ale jednak wiecie, no polecajcie mój kanał, bo dla mnie to naprawdę będzie dalszy ciąg prowadzenia. A teraz jest taki, wiecie, próg. Teraz tak wymyśliłem sobie niedawno, na tamty, jakby myślałem sobie, żeby zrobić za każde e, dziesięć kolejne subskrypcji będzie live. Już wszystko jest ogarnięte. E, będzie live robiony i wtedy po prostu na tym live'ie tam będziemy coś robić, ale dopiero jak dziesięć. Na sześćdziesiąt subskrypcji już było, więc teraz musicie dobić siedemdziesiąt subskrypcji, żeby właśnie tutaj, żeby właśnie zrobić, żebym ja zrobił kolejnego y, live'a. Druga sprawa taka, że za kolejne dziesięć subskrypcji, teraz y, w sumie co pięć może, nie, co dziesięć też zrobimy. Będzie lepiej, będą lepiej montowane filmy dla Was, będzie dodana muzyka, y, będzie, będą jakieś różne efekty dodane. Chcę jak najlepiej prowadzić, albo bo na sześćdziesiąt tego nie było, więc jak jeden subskrybent wleci, to na pewno będą jakieś nowe y, tutaj y, drobiazgi, właśnie dlatego chciałbym, żebyście zostawiali te subskrypcje. No ja przywiozę mu oddać to, no trochę brudne, w sumie czy brudne? Nie, zielone specjalnie. Ja tutaj mu odstawimy, gdzie było i ten, tak on mu odstawimy, niech ma. Na dół od razu, o ładnie. Pójdziemy, tylko nakręcimy i pójdziemy sobie odłączyć. I dobra, zostawiamy mu tam i jedziemy z powrotem. Piątka od razu jedziemy.
Dobra. Dzisiaj poprasujemy i, y, słuchajcie, ja już wszystko tutaj wiem, wszystko ogarnąłem. E, będę wyrzucał obornik i będzie obornik już, bo to będę wyrzucał z tyłu tam za ten koło bel. W sumie wybiorę zaraz miejsce, gdzie będę to wyrzucał, bo trochę już tam mają tego, <clears throat> więc trzeba posprzątać w oborze. Dobra, już jestem z powrotem. Yy, słuchajcie, jest jeden problem, bo tak patrzę, że my już prawie paliwa tu nie mamy. Widzicie w prawym górnym rogu? Teraz może i się zaznaczy, nie wiem. Na montażu będzie. W prawym dolnym rogu kończy nam już się paliwo, więc trzeba jechać na ten. W sumie mogłem zawrócić tam, ale dobra. Pojedziemy zaraz kupić jakieś tam paliwko i ten, i... No bo trzeba zatankować, żeby jednak... Albo dobra, pojedziemy ciągnikiem tam. Tylko żeby mi starczyło paliwa, bo jak nie starczyło, jest, co to będzie? Bo może nam nie starczy, no zobaczcie jak on pali, może ma jakiś wyciek? Ja tyle też, no w sumie jeżdżę nim dużo, no ale żeby tak mi tutaj paliwo zleciało? Pierwszy raz takie coś jest, nie? Tutaj dla mnie to jest naprawdę, ja nigdy nie tankowałem tak często ciągnika, tu widzę, że już trzeba na paliwo. Dobra, to jedziemy już. <clears throat> Może dlatego tak słabo jedzie ko czternaście na godzinę, bo mu paliwa brakuje. A teraz jeszcze gazu trzeba mu dać, bo to ten, pod górkę. Nie, dobra, chyba starczy. A słuchajcie widzowie, ja bym chciał was za-, y, zachęcić do zostawienia łapeczki, bo słuchajcie, jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapeczkę. Jeżeli wam się nie podoba, no to nie zostawiajcie, ale ja myślę, że wam się podoba, tylko wam się nie chce kliknąć. Yy, więc wiecie, no mi akurat za łapeczki jeszcze coś wykombinuję. Chyba jeszcze tak. No nie chcę was aż tak przekupywać, że za każdym razem coś zrobię, ale wiecie, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Tylko czekajcie, bo ja nie wiem ogólnie, gdzie tu jest, bo ja tak jadę, tu jest coś, coś tu nie tak, to nie, to nie. Tu jest dopiero, o kurde. Ja tam nie dojadę chyba. Oj, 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 oj. Dobra, dojedziemy. Albo i nie, zobaczcie, jak tu spływa to paliwo. Kurczę, będę musiał iść z buta naokoło, albo tu przez pole przejść i ten. I po auto iść, zjadę zaraz na pobocze. Jak będzie jeszcze mniej. Nie no, myślę, że dojedziemy. No trochę daleko, no ale dobra.
A w ogóle idę, jak chciał, żebyście zostawiali te łapeczki, bo wtedy też będę wiedział, y, czy il-, ile osób oglądało. Bo słuchajcie, ja jako, wiecie, s-, swój kanał prowadzę, a jak jest film z montażem, to ja muszę go zobaczyć. Ja sam oglądam, y, czasami, zobaczyć, jak tam jest z montażem. No i wiecie, ja sobie nie zostawię łapeczki, ale wy już możecie zostawić i ja bym był naprawdę bardzo wdzię-, wdzięczny za to, z powodu tego, że no po prostu by kanał się rozrastał i by było dla mnie, e, lepiej, bo ja bym wtedy się nie martwił, że mnie tylko krytykujecie. Piszcie także komentarze, tak uwielbiam czytać dobre komentarze. Dobre, podkreślę, bo pisze, piszecie nieraz złe, ale nie aż tak często, bo możecie wbić na kanał Oporowcy z Ursusa. Tam akurat oni co chwila praktycznie mają te złe komentarze. I właśnie to <clears throat> go tak, on ma to w sumie gdzieś, ale no jednak tak nie fajnie pisać komentarze złe, bo to wiecie, to tak dziwnie, nie? A tak to wiecie, jakieś wsparcie jest. Dobra, czekajcie, czy ja w ogóle dobrze jadę? Tak, dobrze, tu jest na zakręcie, zapomniałem. I jeszcze mi nie starczy, przed samym mi nie starczy, zobaczcie to. Zaraz jeszcze ciągnik zgaśnie, bo się paliwo skończy. Ale może i dojadę, bo to blisko, blisko już. Dalej mamy dziewięćset pięćdziesiąt złotych. <clears throat> Już za kolejnym razem będzie więcej tutaj, bo szkury rosną co chwila, już zaraz większe będą, każde będzie większe. Kurczaczek już rośnie, kurczaczek już nie, bo to już kury będą zaraz. Dobra, wjeżdżamy. Dobra, starczyło. To kury będą zaraz i, i, i będzie lepiej. Dobra. Dojechaliśmy. Ciekawe, ile teraz zamucę za te paliwo, kurde. Czekajcie, bo... Ciekawe, czy mogę ręcznie. No i właśnie. Ajajaj, nie mogę ręcznie. Nie mogę ręcznie. A nie, tu mogę? Nie mogę nic ręcznie nawet. Kurczę. Może muszę siedzieć... No, ręcznie nie mogę. No i trudno. O kurde. No trochę dużo. Nie powiem, że nie. osiemdziesiąt sześć złotych koszt paliwa. No trochę dużo.
Powiem wam, że trochę dużo. Może teraz szybciej będzie jeździł, co? Słuchajcie, zaraz z jedynki ruszymy. Dwójka od razu. Kurde. Trójeczka. No teraz pokazuje mi, że dwadzieścia sześć na godzinę może jechać, on jedzie tylko czternaście. Nie, ale dobra, szybciej jedzie niż wcześniej. Niż wcześniej szybciej jedzie. Dobra, słuchajcie, nie chcę wam zanudzać. Widzimy się już, jak będę na gospodarstwie. Dobra, jestem już na gospodarce. Tutaj już parkujemy sobie ciągnika. Słuchajcie, już sobie tu parkujemy. Opa. I lecimy teraz na pole. I krótki odcinek, strasznie dużo się dzieje, ale to dobra. Tutaj ładnie. I jedziemy teraz. Tutaj pojedziemy naokoło, żeby ten kasa podłączona. Dobra, jedziemy. Przepraszam, że macie takie urywki, ale tu pewne mody mam reklamy takie i dużo chyba przyciągają się. Naprawię to. Dobra. A szybko ten jeździ, szybko. Dobra. Dobra, tutaj staniemy, rozłożymy sobie. Rozłożone. O, rozkłada się, dobra. I jedziemy teraz tutaj. Będę tak sobie jechał, bo tutaj będzie mało zbierać, bo tu nie ma dużo tego, ale zawsze tu może i wyjdzie. Krowom się da od razu takie świeże i będzie dobrze. Zresztą tutaj, tak teraz to tak sobie pomyślałem, że ja to od razu po przewróceniu na drugą stronę, tak, no już zacząłem od razu prasować, a ja powinienem czekać teraz, bo to wiecie, jeszcze jest, ale mokra, tak? Może być mokra, bo to, ale nie padało, to jest sucha. Wszędzie jest sucho, bo teraz nie pada, jest sucho. Nawet jeszcze nie wyszło, dopiero wychodzi. No trochę krzywo pozbieram, ale trudno. Tu jeszcze raz przejadę, tylko tutaj pojedziemy, zobaczymy tylko to. To jest tak krzywo jeździłem, ale to moja łąka, to tam mogę. A już jedna wypadła, zaraz wypadnie kolejna już. Powinienem zresztą wolniej jeździć, więc pojedziemy sobie wolniej. No bo ja tu na piątce mam, o. Jedyneczka, trójka, tak, trójka.
Tu. Raz, dwa dopiero, o kurde. No to ekstra, ekstra. Tutaj. Kończymy. Tu zgarniemy i tutaj na dachu tutaj. Też dookoła jeździłem, to też tak nie fajnie, czyli tak dziwacznie, ale jakoś sobie poradzimy. Przejedzie się kilka razy to samo i będzie dobrze. Dobra. Coś tam zbieg, zbieg, coś tam zbieg. Tu tak jeździmy dookoła, co? No trochę już powychodziło. No dobra, to tak o. Jedziemy. Dobra, tutaj. Można zabrać ją. Ciężkie nawet to mokre to. No tak myślałem, że to dobra będzie. Nie wiem czemu to jest mokre, bo to sucho jest, no ale dobra. Może i padało? Nie no, nic nie padało, na odcinkach nawet nie pada. Miało padać, ale nie padało, nawet wieczorami nie pada. To, to, to ja nie wiem, jak to było. O, przez środek sobie przejedziemy. Fajnie, że tu jest pomieszane dużo, to tam coś no jest. W ogóle ten ciągnik ile ma paliwa? Ło, też już zużytego trochę. A ja muszę zacząć sprzedawać te jajka, niech te kury mi urosną, jeszcze pojadę kupić za niedługo, bo to jak kur nie będę miał jajek, nie będę miał mleka czy czegoś, to już w ogóle będzie. Pszenicę będę na pewno sprzedawał, bo to wiecie, tu trzeba posprzedawać, żeby zarobić coś. O, owiec na pewno będę owiec sprzedawał, bo nie mam koni i na razie nie będę miał, bo to jest taka polska wieś, a konie nie są za bardzo potrzebne, bo nic im nie dadzą. Zresztą gdzie bym ja to wybudował?
No ale no, trzeba ten, radzić sobie jakoś i posprzedawać, może później te krowy posprzeda-, nowe krowy kupuję jedną, może jeszcze tam za sto dwadzieścia złotych są krowy, no to tak trochę też jest lipa. Kury są po dwadzieścia złotych dorosła, a dziesięć normalniejsza. To też takie bezceny kosmiczne są. No ale wiecie, to trzeba zrobić tak, żeby to było jakoś wyglądało. Dobra, tu jest. A może wiecie co? Ja to zostawię tak i niech to leży teraz. Parę zostawię, ja to później przyjdę łopatą, zgarnę to i będzie tak o się suszyło na słomę, o. Dobra, gasimy. A, jeszcze to trzeba, żeby wyładować, o. Oj, wysiadaj, nie szukaj. No i dobra, możemy jechać. Jeszcze to do góry. Dobra, i jedziemy. Ja tu zaraz przyjadę ten taczkę właśnie, bo tam na targu była taczka. Za pięć dych ona była. I jakbym ją kupił, to wiecie, by był nowy sprzęt, znaczy taczka to tam potrzebna też jest, ale by było w sumie potrzebne mi do tego zbierania, ale to niech przeschnie, niech leży se tam trawa na razie nie rośnie, to niech leży. Dobra, yy, zresztą ja to sąsiadowi odwożę tą prasę. O, znowu ta skrzynka mi przeszkadza, ja nie mogę. Pełna w bok. O, dobra, wyjechałem. I tu mu zostawimy na wjeździe, bo tu mówił, że będzie ją czyścił, sprzedawał. O, bo on już sprzedaje ją, nie wiem za ile. W sumie szkoda, bo ja nie mam prasy, no to wiecie, tutaj by był jakiś nowy sprzęt, a tak to nie mam prasy. Ale jakoś sobie poradzimy. Dobra, wjeżdżamy pod wiatkę. Zresztą, po co pod wiatkę? W sumie dobrze, bo w dzisiejszym odcinku w sumie jeszcze bym to pozbierał, tak poza tym, bo to... Czekajcie, bo już mi znowu coś tu... Znowu mi się... O kurde, a tu jest wszystko. Czekajcie chwilę.
Dobra, już. No i tak teraz sobie pomyślał, o tu już kurczę, raz, dwa, trzy, cztery kury dalej są, a tu już rośnie. Bo tak sobie myślę, bo jak będę obornik wywalał, to gdzie ja go zostawię, bo tu mogę, tutaj, bo tu tylko trzy belki są, to wiecie, to tak dużo nie ma jednak ich. W sumie jedną wykorzystamy. Gdzieś mogę tutaj, w sumie nie, bo tu jest droga. Ja myślę, żeby tutaj tak, no, zostawić ten obornik. Tutaj będę wyrzucał, to pojedziemy po tą taczkę za pięć dych, ona jest, to pojedziemy. Bo od kurczaków jaja to już tam będą się zbierać, już jest tam trochę, bo to codziennie są rano. A wieczorem jeszcze ostatnio były, to jest w ogóle coś. Jedna tutaj kura to aż te trzy zniosło, to też dużo. Dobra, jedziemy, sobie tu przejedziemy sobie. Oj, oj, znowu mi driftuje, czekajcie, ja muszę tak jechać, bo on mi driftuje. No i się zakopie jeszcze. I ja. Auto mi się zakopało? No. I ja nie mogę. Patrzcie, to siedzi. Koniec po aucie. O kurde. Sorki, nie chciałem. To było przypadkowe użycie. No ale zobaczcie, jak on mi driftuje. Patrzcie to. Patrzcie to. Ja skręcam leciutko. A, a nie, teraz już mi nie driftuje. O. Teraz też mi nie tak. Jak na lodzie. Zimy nie ma jeszcze. Jeszcze nie ma, ale będzie. Podczep to, a dwa belki i jedziemy. Muszę tak jechać, bo on naprawdę świruje, to auto świruje, no to zobaczcie, zaraz jeszcze się zakopie, nie. A już się kopie. Koniec, po aucie. Tak jest. No i teraz co? Po aucie. Nie, dobra. Ale muszę użyć, bo tutaj nie ma nawet szczeli, żeby on się zakopał, on się po prostu odbija od tego i wtedy pod ziemię wlatuje. O, widzicie? Przyczepa to samo. I teraz z boku to już rozumiem jechać, ale... Ale... No i koniec po aucie. Łe, teraz to się zakopało, no zobaczcie to. Teraz to już jest po aucie. Teraz już nie będę nic wyciągał, bo to już jest po aucie. Dobra, niech stoi, niech zostanie tu. Ja biorę przyczepę, suniemy trochę, bierzemy ciągnika i jedziemy. Albo z buta się przyjdziemy, nie wiem gdzie jest but. Bierę tego z kabiną, podczepiamy i jedziemy.
O kurde, czekajcie, bo światło zapaliłem. W ogóle tych świateł nie używam, to podczepimy szybko tą dwukołówkę i jedziemy. Tu. Podczepimy. Tak myślę, że już będzie koniec odcinka. Oj, czekajcie, troszeczkę. O. Bo długo trwa, ale pojedziemy po tą oj, taczkę, to będzie koniec. Dobra, jedynka, piątka teraz. Ta musi się rozpędzić dobrze. Że mogę tutaj podczepić, bo nie wiem, co by to było. Polonez się zakopał, no i trudno, no jakoś to się żyje. Zaraz weźmiemy jakąś linę, pożyczymy, czy łańcuch, o ktoś tu ma, sołtys ma łańcuch, to ten pożyczymy może. Albo na targu zobaczymy, jak tam będzie. A dobra, jeszcze was zostawię tak z, w drodze do, na targ, kupimy to. Tam codziennie w sumie jest, tak? Albo nie, czekajcie, bo jest ten sam dzień, co ja byłem, bo to jest, tak, czekajcie, jest szósty? No, szósty, dopiero dziewiąta. Ja byłem o szóstej rano, o ósmej skończyłem, godzina minęła i zobaczcie, co ja zrobiłem. Nie, czekajcie, znowu mi się czas pomylił, bo patrzę teraz, my mamy więcej czasu tutaj. E, pokazuje mi, bo ja mam taki podgląd sobie, pokazuje mi, że powinniśmy mieć już siedemnastą godzinę. No tak to będzie. Dobra, nie zmienię po odcinku. Na siedemnastą, tam po siedemnastej, no to się to się zrobię. Czekajcie, żeby mi zaraz się paliwo nie skończyło, to będzie koniec. Polonez zakopany. A, szkoda gadać. Temu się paliwo już kończy, tamten zatankowany za osiemdziesiąt sześć złotych. No ekstra, no nie umierać, nie? Hajs się tylko traci, nic się nie zarabia. Dobra, wystawię dzisiaj jeszcze te ogłoszenie, że owiec sprzedaje to, albo zabierzemy na targ. Może ktoś kupi ten owiec. Bo to wiecie, na targu ludzie chodzą, to może i coś kupią. No to będzie mądre. Bo jednak mogą coś kupić. Bo wiecie, że ktoś ma, bo tu jest taki gościu. A nie, nie, bo on pojechał gdzieś tam. Dobra. Przyjechał się tutaj sobie. Stanie jest na środku drogi, o wszystko, nie? O, widzicie, jest moje stoisko tu się nie no zawsze robi. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę pana, bo ja bym chciał jednak tą taczkę. A no dobrze, to pięćdziesiąt złotych poproszę.
No dobra, ten gościu jakiś y, dziwny, czekajcie. pięćdziesiąt. Już, proszę bardzo. Panu dziękuję. Proszę zabrać taczkę i wynocha. No dobra. Jedziemy. Oj, przepraszam. Oj, przepraszam. Jedziemy taczką. Tam zaraz zarzucimy na dwukołówkę i pojedziemy. pięćdziesiąt na godzinę, jadę szybko. Tu zaraz zarzucimy. Tam nie obniżyłem. Wjedziemy tu. To trzeba by było otworzyć. Czekajcie. Wsiadam. Odpalimy sobie ciągnika i jeszcze otworzymy. Dobra. Czekajcie. To trzeba podnieść teraz do góry. O Jezus Maria. Wepchnąć tam. Dobra, jest. Dobra, wrzucona. Zapięte pasy są? Czekajcie. Nie, pasy nie są zapięte, ale dobra. Coś zamknę? Tak, no dobrze. Nie ma pasów, nie? Kurde, dobra. A czy to się da obniżyć? A nie, dobra, to jest tak podczepione. Jedziemy, czekajcie. Trzeba patrzeć, żeby taczka nam nie wyleciała. A wiecie co? Chyba pojadę od razu zatankować, bo jak jestem blisko, to trzeba zatankować. Ciekawe, co tu będą robić, bo tak całą tu taka dziura była ostatnio. Normalnie wyryli trawę, o Jezu, taczka lata cała. Wyryli trawę, wyryli dziurę, zalali betonem i zostawili. No, co to jest? Czekajcie, zatankuję się, tak. Ile? Sześć dych. Ja, cały bak, o, ten, ten duży, ten, ten ma większy bak, to dlatego. Dobra, teraz trzeba jechać tak, bo to taczka zaraz nam wypadnie i będzie kłopot. A ja się z wami pożegnam, tak jak mówiłem, zostawcie łapeczkę i suba na kanale, bo naprawdę będzie bardzo fajnie, jeżeli zostawicie, jeżeli ktoś jest fajnym widzem. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, cześć!